W czasach pełnych zagmatwania siedzę w domu bez pomysłu. Co mam robić, gdy brak grania? W głowie same myśli cisną. Na ulicach wszędzie pustki, same maski gdzieś tam błysną. Czy to kara za pęd życia? Brak empatii moich bliźnich. Trzeba czasem się zatrzymać, głową muru nie rozbijać, zauważyć krzywdę innych, iść z uśmiechem. COVID mijać, dziś jesteśmy wszyscy inni, choć zamknięci w cieniu maski. To patrzymy w dal przed siebie, wypatrując światła blasku! Dziękujemy bardzo za nominację. Link do zbiórki znajdziecie na dole, a my nominujemy zespół Runika i prezydenta miasta, pana Marka Wojtkowskiego, z gorącą prośbą i nadzieją na otworzenie sal prób. Dziękujemy bardzo.